Witajcie kochane wodniki, zapraszam Was na czytanie majowe i zapraszam Was także do moich usług, do czytań indywidualnych, do przeznaczenia duszy, do Twojego odrodzenia. Wszystkie informacje na ten temat znajdziecie w opisie pod filmem lub na królowa mocy kropka com. A teraz zobaczmy, jaka jest dla Was prognoza na nadchodzący najbliższy czas. Karty były już przetasowane, ale pozwolę sobie jeszcze je raz przetasować przy Was. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. I popatrzmy dla wodników, jaki będzie maj. Jaki będzie maj? Popatrzmy. Piękna karta, kochani, karta cesarzowej. Jest to karta, która mówi o obfitości, która mówi o dobrobycie, która mówi o tym, że nie zabraknie Wam w tym miesiącu niczego. Jeżeli jesteście kobietami, to będziecie lśnić, będziecie postrzegane przez panów jako piękne, atrakcyjne, magnetyczne. Z kolei, jeżeli jesteście panami, to tutaj w Waszym życiu właśnie w maju zamanifestuje się piękna energia cesarzowej, energia żeńska. To jest energia pełna miłości, kochani. Może być też tak, że mm, będziecie chcieli w maju rozpocząć nowy biznes, nową pracę lub też podjąć działania kreatywne. Cesarzowa jest też postacią, która ma naprawdę dużo. Ona emanuje bogatym wnętrzem. Ona jest postacią, która karmi siebie i dzieli się z innymi wszystkim tym, co w niej najlepsze. O tym właśnie mówi karta cesarzowej. Jest to także kobieta, która mm, ceni siebie, zna własną wartość, więc Wy również odczujecie taką piękną, słodką energię cesarzowej. I tego Wam życzę z całego serca, ponieważ doświadczając energii cesarzowej, naprawdę otwieramy swoje serce na miłość, na wszystko to, co piękne i e, otwieramy się także na y, obfitość tego wszechświata, bo wiecie, że wszechświat ma naprawdę wiele do zaoferowania, ale kiedy my się otworzymy na to, to to wszystko do nas przychodzi. A potem możemy się dzielić z innymi osobami, ponieważ mamy tego tak dużo w sobie, tak dużo miłości, tak dużo spokoju, tak dużo ciepła, że możemy to dawać dalej i dalej. Także kochani, karta cesarzowej mówi o tym, że jeżeli macie tutaj jakieś ważne sprawy do załatwienia, to naprawdę ten miesiąc jest do tego świetnym czasem, bo macie tutaj pokazane pełne powodzenie. Jak Wy wyglądacie?
Piękna energia. Kolejna wspaniała wiadomość. Królowa Kielichów. A, kochani, no Wy tutaj pokazujecie się jako osoby, które mają dużo uczuć, mają dużo emocji w sobie. E, możecie tutaj być osobami zakochanymi lub możecie też w kimś, um, lub ktoś może we Was się zakochać. Królowa Kielichów ma fantastyczną intuicję, ma duże serce, jest postacią łagodną, delikatną, subtelną, ale jednocześnie dobrze skomunikowaną ze swoimi emocjami, więc Wy będziecie świetnie czytać mm, wszystko to, co ukryte, wszystko to, co niedostępne gołym okiem. Będziecie tutaj mieć taki w maju dar przewidywania, jasnoczucia, jasnosłyszenia, komunikowania się z własną intuicją. Doprecyzujmy tę energię i zobaczmy. Och, ile kart kobiecych! Królowa Mieczy. Królowa Mieczy stoi na straży Królowej Kielichów, czyli to oznacza, że to jest w ogóle Wasza energia, tak? Więc Wy tutaj się pokazujecie jako osoby, które naprawdę wiedzą, czego chcą w maju. Pokazujecie się jako osoby asertywne, jako osoby, które stoją na straży swojej delikatności, swojego wewnętrznego piękna. I tym strażnikiem jest właśnie Wasza energia, energia Królowej Mieczy, która wie, w którym momencie trzeba się zdystansować, w którym momencie trzeba od kogoś się odsunąć, w którym momencie trzeba powiedzieć stop, a dla kogo się otworzyć. Bardzo piękna energia, słuchajcie, zdroworozsądkowa. Macie tutaj połączenie uczuć, intelektu i to daje Wam wielką, wielką obfitość. Może być też tak, że w maju po prostu zaznaczy się w Waszym życiu kobieta y, lub też kobiety będą ważne. W maju to mogą być przyjaciółki, to mogą być um, um, kobiety, które mają znaczący wpływ na Twoje życie. Na czym należy się skupić? Popatrzmy. Na tym, by się odrodzić. I kochani, w Arkanach Wielkich karta gwiazdy jest Waszą energią. To jest właśnie energia wodnika. Także kochani, macie naprawdę niesamowity przekaz. Karta gwiazdy mówi o tym, że może czas poprawić e, swój wygląd. Jest to idealny moment zresztą, na co wskazywałaby karta cesarzowej. Em, Poprawić swój wizerunek, w ogóle odrodzić się po trudnych doświadczeniach, być wdzięcznymi za to, co Was spotkało, bez względu na to, co to było. Czy to były dobre wydarzenia, czy trudne wydarzenia. Z każdych możecie wyciągnąć piękną i wzbogacającą Was lekcję. I tak też tutaj będziecie robić. Karta Gwiazdy mówi właśnie o tym, żeby ym, na tych zgliszczach, które tutaj pozostały, tak jakby ten teren oczyścić i zbudować na nowo swój własny piękny świat. Ta postać, ona tutaj odradza się w blasku. Wręcz te trudności ją umocniły. Dały jej blask, dały jej jasność, dały jej pewną lekkość. Te trudności wyzwoliły w niej możliwość do pokazania sobie samej, jak silna jest w środku i wewnątrz, tak? Karta Gwiazdy mówi o oczyszczeniu. Mówi o tym, że nadchodzi dla Ciebie lepszy czas. Z czym to jest związane? <laughs> Z bardzo piękną energią, z energią pazia buław. Macie, kochani, piękne czytania. Um, to jest energia kreowania nowego początku. Macie tu pokazane nowe perspektywy. Nowe perspektywy być może zawodowe, może nową relację, która tutaj się zamanifestuje. Przychodzi do Was coś pięknego i na tym należy się skupić. Nie na tych trudach, które były. Te, tym trudom należy tutaj podziękować i wziąć się za naprawę swojego życia, za odbudowę swojego życia. Ale dzięki temu, że to, co tutaj runęło, tak jakby zrobiło się dla Ciebie miejsce, zrobiła się dla Ciebie przestrzeń. Przestrzeń właśnie, żebyś odkrył to, co kochasz, żebyś działał z pasją, z wielkim sercem, żebyś strach, niepewność, zbytnią ostrożność zamienił tutaj na właśnie działanie w zgodzie z własnym sercem. Zamienić to na ciekawość. Co odchodzi do przeszłości? Powiedziałabym, że taka energia przelewania z pustego w próżne, taka energia może bez ruchu, energia zatrzymania, energia oczekiwania, energia marazmu i bierności. O czym warto myśleć? Wow, cóż za czytanie piękne. Warto myśleć o, um, O pokonywaniu przeszkód, o podejściu do pewnych trudności na zasadzie, że skoro jest problem, to oznacza, że jest też rozwiązanie. Myśleć o tym, by opanować swoje emocje gwałtowne, by dążyć do właśnie stanowczości, asertywności, łagodności, bo siła tutaj jest łagodnością. To nie jest nadmierne kontrolowanie sytuacji, czy samych siebie, czy innych ludzi. Siła jest tu pokazana jako ujarzmienie wewnętrznych naszych takich niskich popędów. Czyli właśnie, tak, ta postać, ta kobieta, ona poprzez dotyk ujarzmia dzikie zwierzęta. I to jest metafora, że my właśnie w e, maju będziemy dążyć do tego, by e, ujarzmić w sobie mm, gniew, impulsywność, może nadmierną kontrolę różnych wydarzeń, różnych sytuacji. Będziecie tutaj chcieli stosować też dobre i skuteczne metody. I myślę sobie też, że możecie tutaj bardzo mocno koncentrować się właśnie na swoim wyglądzie i na swojej atrakcyjności fizycznej. I powiem więcej, to byłoby tutaj zalecane. Mało tego, karta mocy także mówi o tym, że zadbaj o swoje serce, zadbaj o swój układ krążenia i zadbaj o swoją energię kobiecą, jeżeli jesteś kobietą. Jaki będzie Twój następny krok? Wow, co za czytanie, kochani, arcykapłanka. Arcykapłanka jest piękną energią mówiącą o tym, że będziesz właśnie teraz otwierać się na zdobywanie wiedzy, będziesz teraz korzystać z doświadczeń, które już zdążyłaś zebrać po to, by być właśnie silniejszą, by być mądrzejszą. Karta arcykapłanki mówi o tym, że będziesz nie tylko korzystać z wiedzy, którą już masz, ale też będziesz dużo się uczyć. Może tutaj będzie właśnie mm, ważna dla Ciebie wiedza mistyczna, wiedza ezoteryczna. Może też będziesz zgłębiać mm, tematykę z ważnej dla Ciebie dziedziny, ale to jest pokazany rozwój, rozwój osobisty, rozwój Twojej duszy. To jest także zyskanie dobrej pozycji w rodzinie czy w pracy, gdzie jesteśmy właśnie postrzegani jako te osoby mądre, jako te osoby, które mają wiedzę, które są godne też naśladowania. Karta arcykapłanki mówi o tym, że Wy, kochani, będziecie dużo uczyć się, czy doświadczać pewnych rzeczy, powiedziałabym, w środku, w Waszym wnętrzu będzie dział się taki piękny proces, czyli na zapleczu, tak? Ale przed światem będziecie jakby pokazane jako cesarzowa. Ym, czyli tutaj mamy też zrozumienie, słuchajcie, siebie na bardzo głębokim poziomie, zobaczenie siebie oczami duszy. Jak Wy widzicie siebie? Królowa Buław. Wow, kochani, jesteście tu pokazani jako kobiety e, lub w ogóle, tak? E, jako osoby, bo tutaj też panowie mogą tego słuchać, którzy e, mają bardzo dużą siłę przebicia w tym miesiącu. I Wy widzicie siebie jako ym, osoby, które są nastawione na działanie. Macie w sobie dużo rozsądku, dużo odwagi, dużo motywacji, dużo optymizmu. Tutaj widzicie siebie jako ym, takich dzielnych wojowników światła. Może też tutaj będzie dla Was bardzo ważna rodzina, dzieci, jak najbardziej może tak być. Um, i chęć zaopiekowania się, ochrony tego, co delikatne, tego, co um, wymagające Waszej uważności. Co płynie do Was z zewnątrz? Dziewięć mieczy, czyli mm, może być tak, że albo ktoś o Was się martwi, o Waszą sytuację, z Waszego powodu ma na przykład trudne myśli, nie może spać w nocy. To jest energia z zewnątrz. Może być też tak, że ktoś po prostu Was karmi strachem i poprzez to mm, wysyła do Was ym, no taką dosyć ciężką i negatywną energię. Także energia tutaj strachu płynie z zewnątrz. Jak sobie z tą energią najlepiej poradzić? Paź kielichów, czyli kochani, nie dać się żadnym strachom, postawić na pasję, postawić na radość, zauważać w życiu też to, co jest piękne, to, co mm, jest dla Was wartościowe. Może tutaj mm, zacząć spędzać czas z dziećmi albo popatrzeć, jak dzieci mm, doświadczają życia, jak spędzają czas y, na co dzień, czerpać od nich inspirację. Y, I Paź Kielichów, słuchajcie, mówi, jakby zaprasza Was do tego, żebyście tutaj um, po prostu wzięli um, sprawy w swoje ręce, żebyście nie tracili marzeń. Może też, żebyście tak dużo nie opowiadali innym osobom o Waszych planach i założeniach, bo może być tak, że ktoś chce dla Was dobrze, ale jednocześnie może Was do czegoś zniechęcać. Paź Kielichów mówi o tym, że raczej mm, postaw na spontaniczność, um, odkrywaj swoje dary, talenty mm, i powiedziałabym, chroń to, co jest dla Ciebie wartościowe. Jaka nagroda do Was przyjdzie? Dwójka mieczy, czyli pewne sprawy, słuchajcie, które od dłuższego czasu były na przykład dla Was trudne. Może tu był jakiś konflikt prawny, a może był w ogóle jakiś konflikt. Konflikt wewnętrzny, może konflikt z inną osobą. To zostanie rozwiązane. Dwie strony będą zadowolone, jeżeli właśnie tutaj był jakiś spór. Zarówno Wy, jak i ta druga strona. Zostanie przywrócona równowaga w relacjach. W relacjach, które mogły być pełne sporu. Doprecyzujmy energię dwóch mieczy. Tutaj także zyskacie wyciszenie, moi drodzy. Czas wyciszenia tutaj nadchodzi, dwójka mieczy. I piękna energia pustelnika. Czyli może zamanifestować się tutaj mężczyzna mm, spod znaku panny, ponieważ to jest właśnie pustelnik, um, lub też osoba spod znaku panny, ale nie musi tak być. Może być tak, kochani, że po prostu tutaj mm, pewna sytuacja zostanie mm, uzdrowiona. Mam też takie poczucie, że Wy możecie z czegoś tutaj się wycofać, mm, po to, by tak jakby odzyskać tą równowagę wewnętrzną, pokonać jakieś blokady, bariery i pokazać swoje piękno. Nastąpi tutaj, słuchajcie, uzdrowienie. Może być tak, że Terapeuta, psycholog odegra ważną rolę też w Waszym życiu. Może tak być. Lub ktoś starszy, ktoś bardziej na przykład w jakimś temacie doświadczony. Ktoś, kto Wam także oświetli drogę Waszego życia. Skieruje Was do Waszego wnętrza i Wy, kochani, w tym własnym wnętrzu odzyskacie równowagę. Z jaką energią wychodzicie z tego miesiąca? Z energią wiary. Więc zostanie Wam przywrócona wiara. Pewne sprawy zostaną uzdrowione. Mm, to jest karta kapłana. To jest karta, która mówi o tym, że właśnie poprzez trudy, poprzez pewne niewygody, których być może doświadczyliście w ostatnim czasie, um, wasze życie będzie podlegało transformacji i ta transformacja będzie kierowała Was właśnie w stronę spokoju, w stronę uzdrowienia. Może też mm, właśnie większej tolerancji i akceptacji, tak? Może tak być. Jak najbardziej tak. Tolerancji i akceptacji w stosunku do siebie, może też w stosunku do innych osób. Jaka jest dla Was rada na ten miesiąc? Karta Rydwan. Podążaj przed siebie. Podążaj naprzód. Ale bardzo ważne jest to, żebyś nauczył się w maju dobrze ym, zarządzać własnymi emocjami, żeby nie działać pochopnie i impulsywnie. To jest ważne. Ale podążaj w stronę nowego początku, bądź odważny. To jest dla Ciebie rada. Problemy, które masz w maju, mają wielki potencjał, by właśnie były uzdrowione. Jak wygląda miłość? Pięć kielichów. Przyznaję, że to nie jest najlepsza karta, jeżeli chodzi o miłość. Możecie coś tutaj przeżywać, jakieś rozstanie, rozczarowanie. Może tutaj coś takiego się zamanifestować w Waszym życiu. Natomiast mm, karta pięciu kielichów też mm, w tej talii pokazuje dwa kielichy, czyli mówi o, o tym, że dobrze, coś tutaj się skończyło, ale są też dwa kielichy, dwa nowe kielichy i warto to zauważyć. Czyli kochani, Wy możecie mieć tendencję właśnie do smutku, do opłakiwania pewnych spraw, pewnych relacji, przy czym macie tutaj na horyzoncie też coś nowego, co może jeszcze nie widzicie. Może jak tu dojdzie do tego uzdrowienia, a jest to bardzo prawdopodobne, to dopiero zobaczycie wyraźnie. Jest coś, jakiś potencjał miłosny bardzo blisko Was i to należałoby tutaj wykorzystać. Zobaczmy, jakie jest dla Was przesłanie jeszcze na ten miesiąc. Karta Mądrość. I muszę Wam powiedzieć, że Wasze czytanie ma tutaj naprawdę olbrzymią głębię. Myślę, że to będzie bardzo piękny i ważny dla Was miesiąc. Myślę, że to będzie czas zanurzania się właśnie głęboko, głęboko ym, do własnego wnętrza. Ta mądrość, której poszukujecie, jest w Was, jest w Waszych doświadczeniach. Teraz nadchodzi czas sięgania po mądrość, która jest w Tobie. Masz wiele mocy. Pozwól sobie to zobaczyć. Życzę Wam wszystkiego dobrego i oczywiście zapraszam Was do czytań indywidualnych, do rozmów telefonicznych. Buziaczki dla Was. Trzymajcie się. Czeka Was naprawdę piękny i wspaniały miesiąc. Pa, pa!